Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Standardowo na początku tygodnia porozmawiamy sobie o tym, co nowego pojawiło się w grze. A troszkę nowego się pojawiło, bo zbliża się, słuchajcie, Halloween i w związku z tym pojawiły nam się tematyczne eventy, o których sobie zaraz porozmawiamy, ale zanim porozmawiamy sobie o evencikach, to ja wam tutaj na ekranie cyk wyświetlę dwa promokodziki. Jeśli jeszcze ich nie użyliście, to zachęcam tutaj kliknąć w tak, w tak zwane hamburger menu, promokodziki i wpisać sobie jeden z nich, drugi będziecie mogli po dwudziestu czterech godzinach aktywować. No i słuchajcie, jak za darmo dają, to trzeba brać, trzeba brać, bo często to się tutaj nie zdarza, także śmiało, śmiało klikajcie, śmiało aktywujcie. No ale dobra, nie przedłużając, przenieśmy się na zakładkę eventową, bo to o tym dzisiaj sobie głównu-, w głównej mierze chciałem z wami porozmawiać. Tutaj mamy też nową wizualizację, jak jesteście w stanie zauważyć od razu. Możemy sobie tutaj kliknąć na nowy widok, zobaczyć, co aktualnie odbywa się w grze w związku z tym właśnie festiwalem, który będzie trwał przez najbliższe, no, dwa tygodnie ponad. I ja wiem, że ja tu łbem zasłaniam prawą stronę ekranu, ale tutaj jest, wiecie, Halloween Offer, Demon Spawn, Turn Attack, to nic ciekawego, nie ma co rozmawiać. Nie ma co o tym rozmawiać, my sobie dzisiaj się skupimy. Dobra, Halloween Drop, yy, to już, to już rozmawialiśmy o tej gorączce dropu w poprzednim odcinku. Aktualnie jest Savage Secik z Fire Knighta, także możecie coś sobie poklikać, jakbyście chcieli. No, jak i oczywiście ten, ten Demon Spawn, Turn Attack to jest z tym związany, także tam sobie można to jakoś połączyć, jeśli po to idziecie. Jeśli po to idziecie, a głównym takim troszkę można powiedzieć eventem odbywającym się w tym Halloween, ja tu się teraz przeniosę jednak na lewą stronę, żebyście wszystko mogli ładnie widzieć, wszystkie nagrody jakie tu są, są duszyczki do Wukonga. No i te duszyczki są do zdobycia na takiej samej zasadzie, na jakiej był ostatnio Ultimate Death Knight tutaj i, i jego dusze do zdobycia. I ja od razu wam mówię, że to jest troszkę tak jak, jak taka ukryta fuzja, można powiedzieć. To nie jest tak wprost. No może jest wprost, może jest wprost. No co musi, bo co musicie robić, żeby te punkty tu zdobywać? No eventy, turnieje. I to nie jest tak, że te progi, słuchajcie, po te punkty na tych turniejach czy eventach są jakieś na tyle niskie, że was to nic nie będzie kosztowało. Nie. No trzeba tu troszkę pofarmić, jeśli zależy wam na, na czterech gwiazdkach, czterech duszach do Wukonga. Ja osobiście nie mam na to parcia, wylosowałem trzygwiazdkową duszyczkę wcześniej do Wukonga, także, także ja aktualnie tutaj, wiecie, nie zwracam na to dużej uwagi. Jak coś będę robił po drodze, no to jakieś nam nagrody wpadną. No tu widzicie, na tej pierwszej stronie, no to, że tak powiem, nic ciekawego nie ma. Na drugiej niestety też nic ciekawego nie ma. Na trzeciej też można powiedzieć, no, no nie ma tu ciekawych nagród niestety po drodze. Jedyne co, no to te, te dusze i wiadomo, no, no tutaj już, no dobra, macie tego Primal Sharda tutaj. I, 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 i Voida plus średniawkę, średniego Immortal Soul, Soulstone'a. Oczywiście na ostatniej stronie są najbardziej soczyste nagrody. No ale tak, mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów do zdobycia razem ze wszystkich, po prostu jakby zebrać wszystkie eventy i turnieje, które będą, mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów, jesteśmy w stanie zdobyć. tysiąc pięćset nam potrzeba właśnie, żeby zrobić maksa na tym evencie, ale tysiąc trzeba nam, żeby osiągnąć, no myślę, że to, po co tutaj każdy by to zaczynał robić, tak? Czyli te, te, ta czwarta gwiazdka dla Wukonga. Także słuchajcie, jakby, jak planować, to można, można na te tysiąc punktów sobie ustawić taki limicik, że, że dotąd robicie i później hasta la vista. No ale ja tu chciałem was przestrzec, przestrzec, bo tu wiecie, to na takiego, na taką duszyczkę to no to kawał, kawał energii może się tutaj, wiecie, można się pozbyć. Dużo, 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 dużo energii, dużo shardów można zmarnować przy okazji. A gdzieś ta fuzja, myślę, że niedługo jakaś plotka gdzieś tam się pojawi. Także, także uważajcie, uważajcie na, na co wydajecie i na co chcecie przeznaczyć. Jeśli macie na tyle, żeby się pobawić, to się bawcie. Mm, mamy tutaj jeszcze przeklętą maskaradę, ścieżkę nową. Ja tu standardowo postaram wam się może nad sobą, nad sobą, nad sobą wyświetlę wam mniej więcej, jak to tutaj wygląda. No bo mamy, mamy jeden kluczyk już dostępny. Jak tutaj zejdziecie niżej, to możecie sobie zauważyć, że jedną ze ścieżek trzeba otworzyć, żeby iść dalej. Tutaj mamy awatary po, po lewej i po prawej. Na środku mamy skiny i do Kaela, i do Madame Serris. Jak tu sobie zerkniecie tak mniej więcej, bym powiedział, że jakby ktoś tak planował iść środkiem, no tu mniej więcej się to... Ja tu wam te obliczenia wszystkie pokażę, ale wydaje mi się, że patrzcie. Idziecie tu, jakbyście chcieli jeszcze jeden kluczyk, bo, bo o tym mówię, chociaż tutaj też. Otwieracie sobie tą książka, dziesięć koła. Powiedzcie, powiedzmy, że nie zależy wam na skinach, więc trzy koła za Kaela to jest w ogóle, no tanioszka. Bierzecie taki skinek do Kaela, cyk, książkę legendarną I zgarniacie jeszcze jeden kluczyk, jakbyście tu chcieli coś pokombinować. Chyba że bardziej was interesuje albo Primal, albo Voidzik. Bo tutaj myślę, że jak już to każdy się skusi na pewnie na szardzika. Chociaż ten olej tutaj może ktoś się wahać. Ja osobiście pewnie... Ja jestem szardowy. Nie będę was oszukiwał. No ja jestem szardowy, ja bym poszedł pewnie szardami. Dobra. Mam nadzieję, że zdążyłem tu wam wyświetlić mniej więcej nad sobą, ile was tu będzie kosztowało to wszystko. Też sobie warto zobaczyć, wiecie, za co dostajecie tutaj punkty, za co dostajecie tutaj punkty, tak? Czyli level upik czempionów, rank up czempionów, ulepszanie artefaktów i akcesoriów, jak i otwieranie soulstone'ów. Na tym sobie można tutaj nabić te punkciki. Ja osobiście dwa tysiące dziewięćset już mam, nie wiem, to chyba kampanię tylko robiłem, także, także Upgrade Champions mi się tu liczyło, jak na kampanii biegałem przed, przed momentem. Mm, no mamy też ulubiony wszystkich event Dungeon Divers, myślę, że każdy się już na niego rzucił i zrobił. Hehe. Dobrze, ale ja chciałem na koniec, wiecie, jak, jak już tutaj mnie odwiedzacie chwilkę, to, to myślę, że zdajecie sobie sprawę, że tutaj hazardowa dusza odzywa się do mnie bardzo często w środku w tej grze i nie, nie zawsze rozwaga wygrywa, rozważność. Także no jest ekstra legendary event. Ja z, nie, z niebiesiutkich szardzików. Ja tych szardzików, jak widzicie, nie mam dużo, także tutaj przetestujemy swoje szczęście bardzo szybko. Zobaczymy, czy, czy coś tutaj, jakiś, jakiś uśmiech losu będzie. Yy, także, no, no wiecie, może to kogoś zachęci, bo, bo ja myślę, że właśnie za chwilę zobaczymy, jak wylatuje mi Duchess i kto? I Prince Kaimar. No tak wiecie, żeby było. Nie, nie, tak średnia opcja, nie? Pla, Plagium, taka średnia opcja to jest tutaj, także, także śmiało, śmiało. Mamy Toragiego, no jeden epik, udało się jednego epika zrobić. No teraz poczarujemy tutaj, troszkę poklikamy, bum, druga dycha i ja myślę, że tutaj, ja myślę, że tutaj wylatuje właśnie złoty, podwójny, legendarny champion. No tak to wygląda. Tak to wygląda. Zawsze sobie można po-, po-, potestować trochę szczęścia, ale miejcie, miejcie, miejcie na uwadze, miejcie na uwadze, że zbliża się jakaś fuzja. Ja tu po prostu te dwadzieścia jakoś mi nie było szkoda tutaj, żeby, żeby wam pokazać i przetestować szczęście. To było chyba na tyle. Chyba na tyle z nowości, z tego co, co pamiętajcie o tych promokodzikach, żeby sobie wrócić, jak poszliście dalej na filmiku i nie wpisaliście jeszcze w grze, to to, to zróbcie. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani taką zdobyciem takiej duszy Wukonga, czy raczej pas was to nie obchodzi i czekacie na coś bardziej sensownego, aż pojawi się w grze.
Czy może chcecie troszkę tam, wiecie, przy okazji coś zrobić i jakiegoś dwie na przykład gwiazdeczki uda się bez żadnego wysiłku zdobyć. No bo wiecie, tutaj te, te początkowe, no to co to, to jak nie, jak nie macie w ogóle, to to sto punktów jest naprawdę prosto zdobyć. Dobra. Trzymajcie się zdrowo i serdecznie. Zachęcam do zostawienia łapencji, jak, jeśli się wam podobało, i subito, jeśli chcecie się zatrzymać na dłużej. To by było tyle nad-, ode mnie. Tyle nade mnie, ode mnie. Siemano, widzimy się następnym razem.